Sprawdzimy twoją wiedzę o VCT EMEA. Niektóre pytania są łatwe, nad niektórymi będziesz musiał się zastanowić. Pytanie jest łącznie 9. Ilu polskich zawodników gra obecnie w VCT EMEA?
Gra.
Czekaj, ja sobie to policzę. Na pewno mamy Profka.
Patitek, Kamo, Kaajak, Molsi.
Sześciu? Siedmiu?
Bo jakbym miał strzelać, ale to tak zanim, to chyba 9, ale nie jestem pewny.
9.
9.
Nice! Dobra odpowiedź. Które drużyny reprezentowały Europę na tegorocznym Masters w Bangkoku?
Vitality i Team Liquid.
Ej, to są łatwe pytania?
Nie wiem, być może.
Team Heretic, nie.
Team Liquid i...
Boże, Vitality?
Tak jest. Gdzie w tym roku odbędą się Championsy valorantowe?
W Paryżu.
W stolicy miłości.
Paryż.
Bardzo dobrze. Jakim wynikiem zakończyła się najdłuższa mapa w historii VCT EMEA?
25, 23.
Nie pamiętam, wiem, że to, no kurde, no nie zapamiętałam dokładnie. 24, 26? Albo 23, 25.
Zaliczymy to, zaliczymy to. Która organizacja z obecnego VCT EMEA ma najwięcej występów na międzynarodowych turniejach rangi S-tier?
Fnatic.
Dobrze. Który agent jest najczęściej pikowany w ramach VCT EMEA Stage 1?
Albo Yoru, albo Omen, ale strzelę w Omena.
No ale ja bym strzelił może, no nie no, raczej Vice bym strzelił, jakiegoś Omena bym strzelił może.
To jest poprawna odpowiedź. Która mapa jest najczęściej grana w stage'u pierwszym VCT EMEA?
Lotus może? Lotusa jest dużo, tak szczerze.
Powiedzmy, że pierwsza myśl, czyli Lotus.
Lotus?
Lotus strzelam.
I to jest poprawna odpowiedź. Który z polskich zawodników ma najwyższe KD w tym stage'u pierwszym?
Powiedzmy, że Kaajak.
Boże, nie pamiętam.
Wydaje mi się, że może tu być tylko jedna osoba i jest to Kaajak.
Jackpot.
Jackpot, mamy to!